Poniedziałkowa sesja na warszawskiej giełdzie zaczęła się od niewielkich zmian indeksów w porównaniu do piątkowego zamknięcia. Z taką sytuacją mamy do czynienia już od kilku dni. Także w trakcie poszczególnych sesji niewiele się dzieje. Tak było również i dzisiaj. Przez pierwsze dwie godziny handlu zmiany wartości indeksu były minimalne. Dopiero później WIG dwadzieścia skoczył w górę o dwie dziesiąte procent. Z grona największych spółek wyróżniały się jedynie walory Polskiej Grupy Energetycznej. Już na początku notowań zyskiwały one ponad jeden procent i systematycznie szły w górę, by jeszcze przed południem rosnąć o, rosnąć o ponad dwa i pół procent. To efekt informacji, że rząd ma przyjąć zmiany w strategii dla branży energetycznej umożliwiające przełamanie sprzeciwu Urzędu Konkurencji i Konsumentów wobec przejęcia przez Polską Grupę Energetyczną Gdańskiej Energii. Z czasem ożywił się handel walorami Telekomunikacji Polskiej, które rosło prawie półtora procent. W końcowej części sesji papiery obu spółek zamieniły się rolami. Akcje P G E rosły o nieco ponad półtora procent, a Telekomunikacji Polskiej zyskiwały ponad dwie i dwie dziesiąte procent. Na WIG dwadzieścia niekorzystnie wpływał, notowa-, wpływał spadek notowań papierów K G H M o ponad jeden procent oraz sięgająca dwa i pół procent przecena walorów Banku Rozwoju Eksportu. Ostatecznie indeks największych spółek zyskał sześć dziesiątych procent, a WIG wzrósł o niecałe pięć dziesiątych procent. Nieco gorzej radziły sobie wskaźniki małych i średnich spółek. M WIG czterdzieści stracił symboliczne cztery setne procent, a S WIG osiemdziesiąt obniżył swoją wartość o nieco ponad trzy dziesiąte procent. Roman Przasnyski, główny analityk GoldFinance.